Bielawski Festiwal Nadziei. Już jedenastego i dwunastego września Chrześcijańska Misja Pomocy Ludziom Uzależnionym Nowa Nadzieja organizuje w mieście wyjątkową imprezę.
To jest y, przez nas organizowany pierwszy taki duży koncert. Jest to koncert muzyki chrześcijańskiej. E, Nakierunkowany jest na różną grupę wiekową i planujemy zorganizować dla dzieci y, malowanie twarzy, różne takie rzeczy przy okazji tego koncertu. Również na młodzież będzie też zespół Moskład, taki typowo młodzieżowy, taki rapowy zespół. E, Będzie też Misjo Muzyka. E, To już dla takiej starszej grupy, taka melodyjna, spokojna muzyka chrześcijańska.
W programie również występ zespołu Mateo z gościnnym udziałem Natalii Niemen. Zapowiedziano także przyjazd gości ze Stanów Zjednoczonych, a całej imprezie towarzyszyć będzie szczególne przesłanie.
Aby żyć po prostu bez alkoholu, żyć trzeźwo, można żyć inaczej, e, zupełnie nowe perspektywy, nowe możliwości przed tymi ludźmi e, stawiamy, ale też nie tylko, bo to jest taki koncert dla szerszej, szerszej grupy ludności.
Osiedle dwudziestopięciolecia w Bielawie, teren obok pływalni miejskiej Akwarius. Start w sobotę o godzinie piętnastej, w niedzielę o godzinie jedenastej.